Opel Astra to 24 miliony wyprodukowanych kadetów i Astr wszystkich generacji. To najpopularniejszy segment samochodów w Europie. Astra to laureat nagrody Car of the Year 2016 oraz zdobywca wielu innych nagród i wyróżnień. Dlaczego kupić właśnie ten samochód? Może za dynamiczną, ładną i nowoczesną sylwetkę. A może za wnętrze, ergonomiczne i komfortowe fotele, wysokiej jakości materiały, funkcjonalne schowki. A może za super nagłośnienie i zaawansowane systemy multimedialne. Może dlatego, że masz ostatnią szansę kupić samochód z silnikiem 1.4. Silnik, który w czasach walki z każdym gramem emisji i coraz popularniejszymi silnikami 1.0 czy 1.2, najczęściej trzycylindrowymi, nasz czterocylindrowy silnik 1.4 to już prawdziwa perełka na rynku. Dynamika 150 koni, spalanie niecałych 6 litrów w cyklu mieszanym, to atuty, które może mieć Twój samochód. Twój, jeżeli się pospieszysz. Ostatnie sztuki czekają, ale nic nie trwa wiecznie. Zadzwoń już dzisiaj. Przygotujemy najlepszą cenę, a także różne warianty finansowania.